Podcast napędza biuro tłumaczeń Diuna. PRZEtłumacze. Podcast o tłumaczach, tłumaczeniach i językach. Witam serdecznie, nazywam się Błażej Grygiel i zapraszam Was do posłuchania kolejnego odcinka podcastu PRZEtłumacze. Tym razem naszym gościem jest Leszek Stafiej, człowiek instytucja, jeden z ojców Radia Z, ekspert od komunikacji, a także tłumacz. Zapraszam Was do posłuchania naszej rozmowy.
Dzień dobry, nazywam się Leszek Stafiej. Jestem przedsiębiorcą. A oprócz tego, że jestem przedsiębiorcą, to staram się w życiu robić to, czego nigdy przedtem nie robiłem i staram się robić to dobrze, ale kiedy się tego nauczę, przechodzę do następnych zadań.
Jednym z epizodów właśnie pana tych poszukiwań umiejętności była praca tłumacza. I między innymi zetknął się pan z autorami, którzy wcale do łatwych nie należą. Nawet jeżeli to był tylko epizod w pana karierze, no to od razu na głębokiej wodzie. I chciałbym zapytać, jak, jak to się dzieje właśnie, że osoba, która jest przedsiębiorcą, która w swoim życiu jest wymieniana jako pionier reklamy, jeden ze współtwórców wielkiego ogólnopolskiego radia, w pewnym momencie zbacza w stronę cichszej, spokojniejszej, skupionej pracy tłumacza. Jak to było?
Trudno powiedzieć, że tłumaczenia w moim życiu były epizodem. To bardzo ważny okres w moim życiu, ale odpowiadając na pańskie pytanie, mogę powiedzieć, że większość tego typu decyzji czy okoliczności zdarza się przypadkowo i wbrew naszym intencjom i wbrew pozorom. Zdarzają się one bez większego udziału naszej, <laughs> naszej woli. Potrzebne jest tylko przyzwolenie. I tak też było i w moim przypadku. Studiowałem anglistykę przypadkowo. Zamierzałem studiować arabistykę, języki orientalne, ale w ostatniej chwili, tuż przed egzaminem, przekonano mnie, że lepiej zrobię idąc na anglistykę. Człowiek osiemnastoletni bardzo często ma dosyć ograniczone wyobrażenie o sobie samym. W związku z tym bez trudu przyszło moim znajomym sojusznikom przekonanie mnie, że jednak arabistyka czy orientalistyka to nie jest dla mnie najlepszy wybór. I namówiono mnie tuż przed egzaminem, żebym zdawał na anglistykę. Udało mi się zdać. Też nie było to wcale łatwe.
Pamiętam, że zadawano mi trudne pytania, które podważyły moje, moje przekonanie, że mogę wszystko i że znam się na przykład na literaturze. Nie znałem się na niej w ogóle, nie mówiąc o języku angielskim. Studiowałem angielski z, z zapałem, ale też i z trudem. Jeździłem do Anglii co roku i tam właściwie, szczerze mówiąc, stałem się anglofonem. Polubiłem zarówno obyczaj, jak i kulturę. Takim stuprocentowym anglofonem właściwie byłem po skończeniu studiów, ale też nie, nie, nie wyobrażałem sobie, że język angielski będzie moim zawodem, bo przez tych pięć lat studiów właściwie dojrzałem na tyle, żeby wiedzieć, że, że właśnie okoliczności decydują o tym, kim się zostaje i z kim, i z kim zostaje. Tak też poznałem swoją żonę, która okazała się również anglistką. To stworzyło klimat sprzyjający koncentracji na tej kulturze. No i przez pierwszych parę lat, pomijając krótki epizod, i to mogę rzeczywiście nazwać epizodem dydaktycznym, bo byłem nauczycielem, próbowałem pisać pracę doktorską we Wrocławiu, studiowałem we Wrocławiu, w Warszawie, przeniosłem się do Wrocławia, no ale te wszystkie plany okazały się krótkotrwałe i wraz z żoną zaczęliśmy się zajmować tłumaczeniem. Szczerze mówiąc, zarabialiśmy na życie tłumaczeniami nieliterackimi jeszcze wówczas, bardziej, bardziej powiedzmy dziennikarskimi czy publicystycznymi. Po czym nagle okoliczność sprzyjająca, przyjaciel żony Piotr Sommer, który pracował wówczas w literaturze na świecie, zaproponował nam przetłumaczenie trzech nowel Williama Goldinga, które się niedawno ukazały, i ich publikacje w literaturze na świecie. Wzięliśmy się za to z pewną taką nieśmiałością, no ale okazało się, że jest to niezwykle fascynujące zajęcie. Proszę pamiętać, że wówczas nie było jeszcze internetu, bo to są lata osiemdziesiąte, wczesne lata osiemdziesiąte, nawet chyba osiemdziesiąty rok. W związku z tym wszystko, co wiedzieliśmy, to z własnej, to z autopsji. Dzięki temu, że obcowaliśmy troszkę z tą kulturą, żona bywała też w krajach afrykańskich przedtem. Udało nam się jakoś przebrnąć przez tego Williama Goldinga, którego pierwsza, pierwsza nowela nosiła tytuł Bóg Skorpion i dotyczyła starożytnego Egiptu. Tutaj przyznaję, że faraon okazał się naszym bardzo silnym sojusz, sojusznikiem oraz czytywana wówczas dosyć, dosyć często książka Egipcjanin Sinue. To były nasze <laughs> główne źródła wiedzy. No oczywiście trzeba było, trzeba było też sięgać do encyklopedii, do bibliotek i tak dalej, bo to bardzo głęboko w, w realiach antycznego Egiptu osadzone, osadzone, osadzona nowela. No, na szczęście okazało się, po długotrwałym okresie redakcyjnym, tutaj niezwykle pomocny, mentorski i, i taki no, wzorcowy niemalże okazał się okres współpracy z redaktorem już nieżyjącym dzisiaj Leszkiem Budreckim. To właściwie taka formatywna, formatywne doświadczenie w moim życiu, jeśli chodzi o tłumaczenie. Pomógł nam niezwykle. Tłumaczyliśmy to wspólnie, dzieląc się z, z żoną, wspólnie z żoną, dzieląc się zadaniami, no bo jak, jak Państwo zapewne wiedzą, taki, taki proces tłumaczenia jest długotrwały i ma przynajmniej osiem, dziewięć do dziesięciu etapów. No dość, że przełożyliśmy te, te trzy nowele, to dzisiaj wspominam to jako niezwykle ciekawe doświadczenie i intelektualne, i estetyczne. I otrzymaliśmy pierwszą nagrodę w ogólnopolskim konkursie na debiut translatorski. To pamiętam, było to wielkie przeżycie. No, do dzisiaj jest to trofeum, z którego jesteśmy niezwykle dumni. No i właściwie tak to się potem potoczyło, skoro już zaczęliśmy tego Goldinga, jak, jak się powiedziało A, no to trzeba było powiedzieć B. Golding przez dłuższy czas niczego nie pisał, miał taki writer's block, no ale potem pojawiła się jego niezwykle ambitna powieść pod tytułem Ciemność widzialna. No i to już było wyzwanie, które, którego się nie spodziewaliśmy. Niezwykle trudne to powieść oparta na jakichś takich bardzo głębokich aluzjach biblijnych, wprawdzie współczesna, ale jednak tak erudycyjnie bogata, że tu nie wystarczyła już pewna taka nieśmiałość, po prostu wielką pokorą podchodziliśmy do tego, do, do tego dzieła. Przy czym <laughs> zdaliśmy sobie bardzo szybko sprawę z ogromnej przepaści pomiędzy erudycją autora Goldinga, który miał wykształcenie, no był od nas starszy o niemalże o pokolenie, który miał doskonałe, głębokie, klasyczne wykształcenie z greką, łaciną i, i wszystkim, czego uczono w Wielkiej Brytanii, a u nas już nie, ani też myśmy się nawet nie otarli o te, o te dziedziny. W związku z tym było to niezwykle trudne przedsięwzięcie. No i tam właściwie ja osobiście doszedłem do wniosku, że porwałem się jednak z motyką na słońce. Nie pamiętam już, jak długo trwało, trwało to tłumaczenie, ale pamiętam, że, że później przy następnych utworach tego autora, innych autorów, nigdy nie doznałem takiego, tak z jednej strony upokorzeń, z drugiej strony <laughs> takich olśnień, kiedy zdarzało mi się zrozumieć coś, co na początku było całkowicie, całkowicie hermetyczne i niepojęte. Ta powieść nie cieszyła się zbyt wielką poczytnością tu w Polsce, ponieważ jest właśnie taka bardzo hermetyczna, głęboka. Znam kilku e, czytelników, którzy tak bardzo się nią przejęli, e, że nawet jeden z nich e, postanowił zrobić adaptację teatralną. Był przez jeden sezon e, utwór e, sceniczny e, wystawiany w Warszawie Teatrze Dramatycznym. E, Satysfakcję z bardzo długiej i głębokiej intelektualnej rozmowy na ten temat dostarczył mi Henryk Wujec, który okazał się właśnie takim biblistą, o czym nie wiedziałem wcześniej. To było zaskoczenie, a jednocześnie niezwykła przyjemność, ale szczerze mówiąc, ta powieść gdzieś tak bez echa się rozeszła. Sam zresztą Golding, z którym spotkałem się w Wielkiej Brytanii już po przetłumaczeniu tego, tego dzieła, sam Golding nie udzielał żadnych wywiadów na ten temat i do końca życia właściwie się na, te, na temat tej książki nie wypowiadał, a to, o czym rozmawialiśmy prywatnie, prosił, byśmy zachowali w tajemnicy, w związku z tym ja się też tym specjalnie nie dzielę, choć spotkanie było niezwykle, niezwykle interesujące, bogate i właśnie też emo, emocjonalnie głębokie.
To jest bardzo ciekawe, bo to pokazuje, że, to pokazuje, że pana droga jako tłumacza właśnie wychodziła z, z, z tego warsztatu, tak? Wychodziła z, te, z zabiórka i prowadziła pana do spotkań z interesującymi ludźmi. Czy to też przydało się potem, kiedy pracował pan jako ekspert, no i do dzisiaj jest pan ekspertem od komunikacji?
Sądzę, że tak, ale myślę, że to jest zupełnie inny żywioł, że tak powiem. Pamiętam, że kiedy, kiedy po, po stanie wojennym albo pod koniec stanu, stanu wojennego związałem się z branżą reklamową, wtedy raczkującą jeszcze polską branżą reklamową.
Mhm.
Jeździliśmy z kolegą po różnych zakładach produkcyjnych, oferując im filmy, produkcję filmów promocyjnych. Ja tam zajmowałem się pisaniem scenariuszy, koledzy zajmowali się tą stroną techniczną. To pamiętam, że, że mój przyjaciel przedstawiał mnie zawsze w tych zakładach pracy, a to pan Leszek Stafiej, tłumacz Goldinga. I brzmiało to niezwykle egzotycznie. Nie sądzę, żeby wielu, wielu naszych rozmówców zaczytywało się Goldingiem. Myślę, że raczej sądzili, że jest to jakieś bardzo skomplikowane urządzenie technologiczne, bo tacy byli przede wszystkim nasi, nasi klienci. Później pamiętam, że miałem kilka takich epizodów, w zasadzie taki szczyt tej mojej translatorskiej aktywności to przypadał na, na okres stanu wojennego, kiedy nie, nie pracowałem już jako dziennikarz, bo po drodze zostałem dziennikarzem. Czyli właściwie przez około dziesięć lat tłumaczyłem różne, różnych autorów angielskich, kanadyjskich, amerykańskich. No i troszkę się tego zebrało. Pamiętam jeden taki bardzo sympatyczny też epizod, a właściwie takie wydarzenie, które, które ilustruje to, co powiedziałem na, na wstępie, że decydują o naszych losach najczęściej okoliczności, tylko trzeba, że tak powiem, umieć je podnosić. Szedłem sobie ulicą Wiejską w Warszawie, wracając z kawiarni Czytelnika, gdzie jako dziennikarz często bywałem, i, i nagle usłyszałem za sobą wołanie: Panie Leszku, panie Leszku. Odwróciłem się i ujrzałem pana Leszka Jęczmyka, którego nie znałem osobiście, a był to wówczas bardzo ważny Nie tylko tłumacz literatury angielskiej, ale również kierownik redakcji, redakcji anglojęzycznej w wydawnictwie Czytelnik. Nie znaliśmy się osobiście, ale pan Jęczmyk zamachał do mnie. No ja po pierwsze usłyszałem i to jest ta czujność na okoliczności, trzeba słuchać, kto woła, bo może nas wołają. Potem przeszedłem na drugą stronę, a pan Jęczmyk powiedział, właśnie o panu myślałem. Zastanawiałem się, czy nie zechciałby pan przetłumaczyć ostatniej powieści Raymonda Chandlera pod tytułem Playback. No więc nie ukrywam, że moja próżność została niezwykle podrażniona. No i oczywiście podziękowałem i powiedziałem z wielką przyjemnością i tak się zaczęła krótka niestety moja przygoda z Chandlerem, no bo on już nic więcej nie napisał, ponieważ już nie żył w tym czasie, to była ostatnia jego powieść. No później zdaje się, że, że jeszcze zdążyłem przetłumaczyć adaptację, scenariusz jego, chyba to była adaptacja teatralna, ale nie została, nie zdążyła zostać wystawiona. No i też przy tej okazji przerzuciłem się z dosyć dużym zapałem na nowe, nowe pole, mianowicie przekłady, przekłady dramatów, czyli sceniczne. To zupełnie inna przyjemność, inna umiejętność, no bo jest to przede wszystkim sztuka dialogu. Przyznam, że chyba tylko dwie sztuki zostały wystawione. Z tego dosyć duże jest to dossier tytułów, które przełożyłem, ale sprawiały mi zawsze ogromną przyjemność. Gdzieś one tam w agencjach do dzisiaj leżą. Wśród nich była taka wówczas znana, dzisiaj już mniej feministyczna pisarka Fay Weldon, którą też osobiście spotkałem w Londynie. Była też, był też autor takiej niezwykłej, niezwykłego dramatu o to, o Eliocie i jego żonie, który, który nigdy w Polsce nie był wystawiany ani też publikowany, ku mojemu właściwie wielkiemu smutkowi, bo to, bo to świetna powieść Tom and Viv to się nazywała, a zrobiła z tego kiedyś adaptację filmową Nora Ephron. Ciekawa, nieco autobiograficzna i taka, powiedziałbym, z pazurem feministycznym dramaturgia. No, współczesna, można było powiedzieć, chociaż to historyczna, e, historyczne miejsce akcji, bo to lata, e, lata trzydzieste, czterdzieste. E, Później Później, jeśli chodzi o dalszą drogę, to właściwie to tłumaczenie troszeczkę wygasało. Zająłem się rzeczywiście komunikacją, tak jak pan wspominał, no i te, ten Golding <laughs> już mi się nie bardzo przydawał, Chandler również, inny żywioł mnie pochłonął. No, rzecz jasne, że wrażliwość na język, na, na znaczenia, na sensy, na takie, jakbyśmy w tłumaczeniu powiedzieli, uprzystępnianie czy przyswajanie, to wszystko było bardzo istotne w, w, w zmaganiach z komunikacją, nie tylko zresztą z komunikacją, również przecież w dziennikarstwie, którym się przez, przez dobrych chyba osiem lat zajmowałem przed stanem wojennym, potem też w mediach, czyli tutaj Radio Z, później założyłem takie radio dolnośląskie we Wrocławiu, Radio B R W, które świetnie funkcjonowało chyba przez piętnaście lat. To były doświadczenia, w których oczywiście taka, tak bym powiedział, wrażliwość na przenoszenie, uprzystępnianie sensów jest bardzo istotna, podobnie jak, jak w tłumaczeniu. To jest jednak tak, że, że przy konstruowaniu odpowiedniej, przy wyjaśnianiu zwłaszcza zjawisk, trzeba się kierować bardzo podobnymi kryteriami jak przy tłumaczeniu, czyli jest to pewna interpretacja zdarzeń, tak żeby dało się relacje z tych zdarzeń ująć w sposób czytelny, zazwyczaj przekonujący, no oczywiście bez popadania w jakieś w propagandowe uniesienia.
Pan powiedział bardzo, bardzo ciekawą rzecz, że tłumaczenie i komunikacja, oba te pola aktywności polegają na wyjaśnianiu rzeczy. Czy warto w ogóle w swoim życiu zawodowym mieć taką przygodę tłumaczeniową?
O, tak, z pewnością. Zdecydowanie warto, przede wszystkim dlatego, że uczy ona pokory oraz wrażliwości na inne postrzeganie świata. I tutaj oczywiście mamy pozornie tylko do czynienia z obcymi językami, ale to nieprawda. Nie chodzi o język, chodzi o inną kulturę, o inną wrażliwość, o inną percepcję. Każdy człowiek czyta inaczej, poczynając od tego, że inaczej widzi desygnaty. Kiedy mówię stół, pan widzi inny stół, ja widzę inny stół, ktoś inny widzi stół okrągły, inny kwadratowy i tak dalej, i tak dalej. I to są tylko takie krótkie sygnały uczulające na to, że język to nie wszystko, język jest tylko częścią naszej duszy.
Niezależnie od tego, czy jest to język komunikacji takiej bardzo pragmatycznej, czy też komunikacji estetycznej, kulturalnej, literatury, głębokiej, filozoficznej i tak dalej.
Dziękujemy panu Stafiejowi za czas poświęcony naszemu podcastowi, a wam oczywiście ja osobiście bardzo dziękuję za ten czas, który poświęciliście wysłuchaniu naszej rozmowy. Zapraszam was na kolejne odcinki już niedługo. Do usłyszenia.